Wyobraźcie sobie, że rata kredytu mieszkaniowego może być niższa niż miesięczny czynsz za wynajem. To nie science fiction. To rzeczywistość, która właśnie nadchodzi na polski rynek nieruchomości.
Według danych z Freedom Warszawa, Śródmieście nawet piętnaście do dwudziestu pięciu procent obecnych najemców rozważa przejście na własność. Co dokładnie stoi za tą zmianą?
No cóż, głównym katalizatorem są spadające stopy procentowe, ale to nie wszystko. Mamy też rosnące zarobki i, co ciekawe, zmieniającą się mentalność młodego pokolenia, które coraz częściej preferuje stabilność własnego lokum.
A czy zauważyłeś, że ta zmiana szczególnie dotyka rodziców studentów? Coraz więcej z nich kalkuluje, że zamiast płacić czynsz przez pięć lat studiów, lepiej zainwestować w mieszkanie.
Dokładnie tak. I to prowadzi nas do kolejnego ciekawego trendu. Deweloperzy znów ruszyli z budowami. We wrześniu mieliśmy wzrost liczby oddanych mieszkań i nowych pozwoleń na budowę. Choć, i to jest interesujące, trzeci kwartał ogólnie nie był najlepszy.
Ale spójrzmy na konkretne liczby. Na sześciu największych rynkach sprzedano ponad dziesięć przecinek osiem tysięcy mieszkań. To pokazuje, że popyt wcale nie słabnie.
Tak, a najbardziej fascynujące jest to, jak różnie zachowują się ceny na rynku pierwotnym i wtórnym. Polski Instytut Ekonomiczny podaje, że używane mieszkania potaniały o dwa przecinek sześć procent, podczas gdy nowe podrożały o trzy przecinek dwa procent. To naprawdę nietypowa sytuacja.
To prawda, ale zastanawiam się, czy ta różnica nie wynika częściowo z rosnących wymagań kupujących? Ludzie szukają teraz mieszkań z lepszymi rozwiązaniami energooszczędnymi, przestrzenią do pracy zdalnej.
Masz rację. A do tego dochodzi jeszcze jeden fascynujący aspekt. Rosnący udział zagranicznych nabywców. Ukraińcy i Białorusini to już standard, ale coraz częściej pojawiają się też kupujący z Zachodu i Azji.
No właśnie, i co ciekawe, większość z nich wybiera mieszkania trzypokojowe. To pokazuje, że nie są to zakupy spekulacyjne, ale prawdziwe decyzje życiowe.
A czy wiesz, że ta międzynarodowa konkurencja ma też jasną stronę? Deweloperzy muszą podnosić standardy, bo zagraniczni klienci często mają wyższe oczekiwania.
To prawda. Ale czy nie martwi cię, że może to prowadzić do wzrostu cen dla lokalnych kupujących?
To złożona kwestia. Z jednej strony tak, ale z drugiej większa konkurencja wymusza też innowacje i efektywność. Na przykład deweloperzy zaczynają oferować bardziej elastyczne rozwiązania finansowe.
A jak oceniasz wpływ programów rządowych na obecną sytuację, szczególnie w kontekście wsparcia dla pierwszych mieszkań?
To działa trochę jak miecz obosieczny. Programy wsparcia pomagają młodym rodzinom, ale jednocześnie mogą sztucznie podbijać ceny. Kluczowe będzie znalezienie równowagi między wsparciem a naturalnymi mechanizmami rynkowymi.
Czyli sugerujesz, że rynek potrzebuje pewnej samoregulacji?
Dokładnie tak. I wydaje się, że właśnie to zaczyna się dziać. Spójrz na przykład na przedmieścia dużych miast. Tam powstaje coraz więcej ciekawych projektów, które oferują lepszy stosunek jakości do ceny.
To faktycznie pokazuje, jak bardzo zmienił się rynek w ostatnich latach. Kiedyś centrum miasta było wszystkim, a teraz.
Tak, teraz liczy się przede wszystkim jakość życia. I to jest chyba najważniejszy wniosek z naszej dzisiejszej rozmowy. Rynek nieruchomości przestał być tylko o lokalizacji i cenie. To teraz znacznie bardziej złożona układanka.
Zgadzam się. I wydaje mi się, że to dopiero początek zmian, które nas czekają w najbliższych latach.
Dziękuję za tę fascynującą rozmowę. Myślę, że nasi słuchacze otrzymali sporo do przemyślenia na temat przyszłości rynku nieruchomości w Polsce.
Tak. I pamiętajmy, że za wszystkimi tymi trendami i liczbami stoją prawdziwi ludzie szukający swojego miejsca do życia.